Grono pedagogiczne oraz samorząd uczniowski Zespołu Szkół Gastronomicznych w Pile po raz piąty zaprosili uczniów pilskich gimnazjów do udziału w turnieju piłki siatkowej o Puchar Dyrektora Szkoły. Udział w zawodach wzięło sześć zespołów z gimnazjów numer jeden, dwa, trzy i cztery. Turniej był okazją do dobrej zabawy i rywalizacji, ale także do promocji popularne, popularnie zwanego gastronoma. Samorząd uczniowski zadbał o to, by reklama była interesująca.
Przy okazji samorząd uczniowski szkoły promuje szkołę na tle powiatu, na tle Piły. Zachęcamy uczniów do przyjścia do naszej szkoły. Mamy fajny kierunek turystyka, który się cieszy dużą popularnością. Mamy dwa roczniki tego kierunku. Kucharz, kelner, hotelarz, technik gastronomii, technik usług żywienia. No to jest jedno z, jedne z wielu kierunków, technik hotelarz, wiele kierunków, które nasza szkoła oferuje w dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym roku edukacyjnym. Atmosfera w szkole jest bardzo e, przyjemna, miła. Jak widać, często oferuj-, e, organizujemy jakiegoś typu imprezy okolicznościowe. E, mamy w planach wiele konkursów e, również promujących naszą szkołę, wiele konkursów e, zachęcających uczniów do przyjścia do naszej szkoły i po prostu no, chcemy jak najlepiej zachęcić uczniów do naszej szkoły.